Wybrałeś Linuxa? Bardzo dobrze. Jesteś w pierwszym kroku do zostania częścią niszy w naszym kraju. Jednak podczas instalacji widzisz, że jest coś do wyboru o nazwie środowisko graficzne. K D E, GNOME, X F C E. Co to w ogóle za słowa? Czyżby Zinch mieszał podczas instalacji twojej dystrybucji? Dzisiaj zajmiemy się tematem środowisk graficznych, jak bardzo ułatwiają normalnemu użytkownikowi pracę na komputerze na Linuxie. Wpierw taka kapka historii. Pierwsze środowisko graficzne powstało w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku. Takie no pięć lat po wydaniu pierwszej publicznej wersji jądra Linuxa, a nim był projekt K D E od K-Desktop Environment, które stawia do dzisiaj na cel upodobnienie się do Windowsa, a rok później po K D E został wydany GNOME, które również na początku przypominało system od Microsoftu, ale tak bardziej w szacie graficznej, gdzie w tym samym roku co powstania K D E światło dzienne ujrzało X F C E stworzone przez Olivera Fordana, nazywane wpierw jako Xforms Common Environment, które dzisiaj nie ma ani skrawka z połączenia z toolkitem, który był związany, a próbę czasu przeżyło K D E i GNOME, które oczywiście jest znane teraz jako K D E Plasma, a GNOME z wyglądu przypomina teraz te dziwne menu w tabletach z Androidem, jednak bardziej przystosowane dla używania na komputerze. A X F C E jest też w dużej części obsługiwane, jak i wykorzystywane w świecie Linuxa. Dobrym przykładem może być wersja X F C E Linuxa Mint, która jest tak zmodyfikowana, by wyglądać na powierzchni jak Cinnamon, do którego przejdziemy trochę później. Ale tu rzucam nazwami jak jakimiś zaklęciami. Ale czym dokładnie jest właśnie środowisko graficzne? W dużym uproszczeniu to jest zestaw programów, które pozwalają na interakcję z komputerem graficznie. Jeden program obsługuje okna, drugi ikony, a trzeci obsługuje kursor. Samo użycie środowiska graficznego nie jest ograniczone do Linuxa, bo z takiego rozwiązania korzysta Windows czy macOS. Tak długo, jak istnieje kod systemu operacyjnego i ograniczenie użycia go do czegoś podobnego do M S DOSa, to istnieje możliwość napisania środowiska graficznego do takiego systemu. Jak oczywiście nie pracujesz w Microsoftie i napiszesz program do menu Start, by logował cały komputer. Główne zadanie środowisk to nie tylko zapobieganie zmuszeniu użytkownika do ciągłego korzystania z komend podczas korzystania z systemu, a gdzie w przeciwieństwie do Windowsa Windowsa Linux może być operowany bez nakładki graficznej. To zwyczajne ułatwienie używania systemu operacyjnego codziennemu użytkownikowi. Tak przed, podczas, jak i po instalacji. Tak, gdy uruchamia się system Linux z nośnika, to od razu posiada środowisko graficzne zainstalowane w sobie. Jako taką ciekawostkę oczywiście. Z dostępnością samych środowisk graficznych może być różna, ale nie taka bardzo kolorowa. Większość dystrybucji, takich jak Ubuntu, posiadają jedyne jedno środowisko, jaką jest GNOME. Fedora posiada oddzielną wersję swojej dystrybucji, gdzie zamiast Gnoma jest Plasma, a takie dystrybucje jak EndeavourOS i CachyOS mają u siebie podczas instalacji wybór środowiska graficznego. Ale coś trochę się święci, że to jest jedynie mniejszość w trakcie, gdy inni trzymają się jednego słusznego rozwiązania. Jednak ciebie nie zatrzymuje od zainstalowania innych środowisk graficznych na komputerze. Wystarczy wiedza, jaka komenda instaluje dane środowisko graficzne i można zainstalować i wybrać podczas kolejnego logowania do systemu. A nawet nie jesteś ograniczany do paczki programów, które przychodzą z danym D E. Takim dobrym przykładem może być użycie programów z Gnoma na Plazmie czy programów z Plazmy na X F C E, co się dowiedziałem randomowo podczas live streama z instalowania Archa, gdy próbowałem zainstalować Plazmę i po prostu postanowiłem zostać na X F C E. Niektóre dystrybucje posiadają własne środowiska graficzne. Cinnamon, który wcześniej wspomniałem, jest pisany przez twórców Linuxa Mint. Cinnamon jest odpowiedzią na to, że GNOME trzy był totalną katastrofą dla tej dystrybucji, więc postanowiono przejść na Cinnamon i pisać go jako alternatywę. Drugim takim przykładem może być Cosmic, tworzony przez System siedemdziesiąt sześć twórców tak zwanego Linuxa dla przedszkolaczków, PopOS, który odpowiada na limitację i oferuje lepsze doświadczenie poprzez napisanie na języku Rust. Te dwa przykłady to dość rzadkie przykłady własnych środowisk graficznych. W przypadku Cinnamona w Linux Mint to był wręcz chujowiek fundacja sharentingowa Limasty GNOME trzy, a w przypadku Cosmica w PopOS to oddzielenie się od popularnych wyborów i stworzenie własnego doświadczenia. The more you know, mówią. Na sam koniec, jakie są moje rekomendacje od typa, co jest chodzącą herezją? Jeżeli szukasz czegoś, co jest bardzo bliskie systemowi Windows, z góry polecam K D E Plasma. Swoim wyglądem Vanilla przypomina Windowsa i gdy przesiadasz się pomiędzy systemami, to nie czuć mocnej różnicy pomiędzy Plazmą a środowiskiem graficznym bundlowanym do każdego Windowsa. Jeżeli masz słaby komputer albo po prostu ziemniaka, to z pewnością X F C E z małą zasobożernością ci pomoże w wykorzystaniu z komputera. Jednak jeżeli ciągle siedzisz na Linuxie albo po prostu chcesz, żeby komputer ci działał, to polecam GNOME, bo może być dobrym pomysłem. Jednak to od ciebie zależy ta decyzja, bo piękno Linuxa siedzi zawsze w wyborze. Więc byłem ja, Szpiegos. Zapraszam do subowania, lajkowania i komentowania, tak jak wejścia na moje social media. A ja idę do Dark Worlda, gdzie każdy użytkownik Linuxa to użytkownik Windowsa. Do zobaczenia w następnym filmie.